Sponsorem programu jest firma K B H Akord, ogólnopolski dystrybutor wyrobów z metali nieżelaznych i stali. w w w kropka k b h akord kropka p l.
Sponsorem programu jest Radio Września nadające na dziewięćdziesiąt trzy i siedem F M oraz portal radio września kropka p l.
Na program zaprasza sponsor, właściciel Holiday Golden Resort, organizator pobytów nad morzem dla dzieci i dorosłych.
Środa, dwudziestego siódmego stycznia, czas na informacje pogodowe. Noc w województwie śląskim raczej pogodna z przejaśnieniami, wyjątkiem część północna regionu, tutaj więcej chmur. Minus trzy stopnie w Częstochowie i w Katowicach, minus sześć w Bielsku Białej. Jutro przelotne opady śniegu i deszczu ze śniegiem mogą zdarzyć się praktycznie wszędzie, choć wyjątkiem będzie południowy wschód. Tutaj raczej przez cały dzień padać nie powinno. Deszcz ze śniegiem to Dolny Śląsk. Temperatura najniższa minus jeden na wschodzie, zero jeden na południu i na północy naszego kraju. Centrum to zero, Bydgoszcz, Toruń dwa, Poznań trzy, Zielona Góra również trzy stopnie, Szczecin, Wrocław cztery stopnie to wartości najwyższe. I sprawdźmy jeszcze, co dziać się będzie na Śląsku. Dzień z przejaśnieniami, ale do południa. Po południu możemy spodziewać się większej ilości chmur i przelotnych opadów śniegu. To na północy i południu naszego województwa. W centrum raczej padać nie powinno. Temperatura jeden stopień na plusie. Ciśnienie wyniesie tysiąc siedem hektopaskali. Biometr będzie raczej korzystny.
Sponsorem programu jest firma K B H Akord, ogólnopolski dystrybutor wyrobów z metali nieżelaznych i stali. w w w kropka k b h akord kropka p l.
Sponsorem programu było Radio Września nadające na dziewięćdziesiąt trzy i siedem F M oraz portal radio września kropka p l.
Na program zaprosił sponsor, właściciel Holiday Golden Resort, organizator pobytów nad morzem dla dzieci i dorosłych.